Wierzę, że to Mamy, że to 14, nie, że tak jest! Ma to, że stanę się na swoim miejscu, mi nie wolno, ale pan po drugiej stronie turacki, po drugiej stronie radia, wolno! Jutro nowe rozdanie w części tej to biegacz na już teraz, prześwięcicie innym, na, 20, na 20, 40 minut.